Siema, z tej strony Krzysimir, a dzisiaj znowu zagrałem na box P V P, ale dzisiaj wam dam sposób, jak być najbogatszym na serwerze i jak z tego później sobie zrobić najlepszego seta. A dzisiaj wam widzę wylosuję jeden z najlepszych mieczów, no bo aż miecz nieśmiertelności. A jeśli chcesz go wygrać, to napisz swój nick w komentarzu i daj łapkę i suba. Dobra, widzę, ja już jestem na serwerze tutaj. No i patrzcie, mam tylko cztery K na sklepie, a więc po prostu wejdziemy w Ender Chesta i ja mam tutaj takie itemy, patrzcie. Mamy na przykład takie itemy z zabijania chłopów. Repamy sobie wszystko. E, dzięki mojej randze z odebraniu z kodu Krzysimir, widzowie. Jak macie S C, to używajcie ją. No, <laughs> bo jest giga, dla gigaczadów kod. No i krwiste buty, myślę, że rynek wystaw y, osiem koła się sprzedadzą. No i tak właśnie dzięki temu możemy być mega bogaci. bogaci. Wodne myślę, że za tysiąc sto pójdą też. E, pryzmarynowy miecz e, za osiem K myślę tak samo. E, to za pięć koła. No i tutaj już wyższa stawka dziesięć, czekajcie, to jest dziesięć? Za, nie wiem, dziesięć i pięćset pójdą na pewno, ktoś to kupi. A w tym czasie, widzowie, pokażę wam, jak właśnie zabijać chłopów i z tego zarabiać. I później jeszcze wam pokażę sposób, jak widzowie zdobyłem aż tyle tych gwiazd i T P i T D. No oczywiście tutaj e, lecimy sobie już na warpa. No i co? Ja sobie widzę, biorę dwa stręże jakieś. E, no i trzeba znaleźć jakichś fajnych chłopów. Patrzcie, już widzę, jak ktoś kupił ode mnie za jeden ka sto te buty wodne na przykład. Totem! Kolejny totem X. Ten typek zaraz padnie jeszcze. To tu jeszcze jest. Toxmon jakiś. Jak on wyleciał z tego? O, jakby ten chłopek tutaj wleciał. Dobra! Zabiliśmy go! Wodne i stalowe, widzicie widzowie. I teraz możemy to sprzedać. No i mieć z tego kaskę, więc mega git. Dobra, widzę, patrzcie, ktoś już kupił za dziesięć tysięcy pięćset ogniste nogawice. Mamy już piętnaście tysięcy na sklepie. A jeszcze później wam pokażę, jak z tego sobie zrobić mega dobrego seta. Z tych y, rzeczy widzę. Dobra, szukamy tutaj, gdzie jest jakiś wolny... Dobra. Widzowie, ktoś kupił y, pryzmarynowy miecz i doszło osiem kolejnych tysięcy, czyli mamy już dwadzieścia pięć tysięcy. No nie, proszę! Byśmy mieli takiego chłopa fajnego zabitego.
Totem widzę, mi poszedł. Zabiłem go! Widzowie, on padł od wysokości. Co jest? Dobra, widzę, my zabiliśmy mega giga chłopa, nie? Bo miał on stalowe itemy. Yy. Widzowie! Dostaliśmy pięćdziesiąt tysięcy od Lolsona, od Lolsona. Mamy sześćdziesiąt dwa tysiące. Widzowie, jak nie wiecie, kto to Lolson, to Lolson też nagrywa na YouTubie właśnie z box P V P. Macie do niego link w opisie i on też robi losowania, więc wbijcie mu, dajcie lajka pod filmem i komentarz, no bo wysłał nam pięćdziesiąt tysięcy, no więc mega fajnie, dziękuję Ci bardzo, Lolson. Dobra, i teraz możemy kupić piętnaście serc oceanu i chyba możemy w końcu zrobić sobie lepszy miecz, widzowie. Yy, czeka-, czekajcie, czekajcie. Chyba możemy, widzę, nie gadajcie. Możemy zrobić, widzę, lepszy miecz. No, mega super, że w końcu nam się uda go ulepszyć na nieśmiertelności, więc no gigaczadowo, patrzcie. Nieśmiertelności, robimy sobie mieczyk. Pokczam, widzę, udało nam się zrobić mega dobry miecz. No i ja tak robię ciągle. I Dobra, widzowie, ja tutaj do was wracam, jak widzicie, o kolejne osoby kupują ode mnie części. Ja mam tysiąc dziesięć na sklepie i zdobyłem no naprawdę mega dobre itemy. Będę się jeszcze bardziej ulepszał. No patrzcie, jaki jestem teraz mega wyfulowany. Mam takie wszędzie itemy. Tutaj jeszcze mam miecz nieśmiertelności kolejny. Dobra, widzę, jak widzicie, mam tutaj zmieniłem go tekstur paka, yy, ale to już nieważne. Mam, widzę, cały nieśmiertelności set, smoczy miecz, kilof nieśmiertelności, a co najważniejsze, patrzcie, ile mam kasy na sklepie. Dobra, widzowie, ja już jestem na serwerze i jest kolejny update. Zarobiłem kolejne dwieście pięćdziesiąt tysięcy, jak widzicie, bo sprzedałem kolejny powietrzny miecz. Yy, no i co, widzowie, no to jest mega dobre, bo możemy sobie teraz kupić tyle serc oceanu, że to hit. No jeśli takie odcinki wam się podobają, to wpiszcie kod Krzysimir, a ja widzę, lecę. Siema!